Wielki straszny księżyc chce zaatakować wieżę psiego patrolu!
A nie, co ja teraz zrobię? Potrzebuję pomocy! Muszę szybko wezwać jakąś pomoc!
Widzowie, słyszycie, słyszycie? To Sky woła o pomoc. Nie wiem, o co chodzi w ogóle, ale ona woła o pomoc. Coś się dzieje w wieży psiego patrolu. Muszę szybko wejść do góry, bo ona pewnie tam siedzi i czeka na mnie. Szybko, widzowie, wchodzimy! Jestem! Ej, chyba jestem na samej górze, to źle wszedłem. Poczekajcie. O, teraz muszę zejść chwilę. O, ona bije, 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 widzicie? Sky! Co się dzieje, Sky? Co się dzieje?
Cześć, Niko, potrzebuję pomocy. Zobacz, co tam jest na dworze.
Gdzie? Nic tu nie ma!
No jak to nic nie ma, no? Na pewno gdzieś na niebie on był, no!
No przecież...
Ten straszny potwór!
No ale przecież nic nie widzę, no.
No naprawdę, Niko, tutaj był potwór, on się na mnie patrzył!
Potwór, ale tu nic nie ma, no co ty, Sky, gadasz?
Niko, no uwierz mi!
No, widzowie, Sky sobie robi żarty, ja nic nie widzę, żadnego potwora.
Niko, nie robię żartów, pomocy!
Gdzie? Gdzie?
No tu jest!
Ło, co to za jakiś straszny księżyc?
Widzisz, jakie ma zęby? On się patrzył na moją wieżę!
Ej, ej, ej. No właśnie widzę, jakie ma oczy, jaką ma w ogóle zęby, jo cię kręcę, ale co, on chce zniszczyć twoją wieżę?
Albo mnie i moich przyjaciół i wieżę i on chce nas zabrać i wszystko rozwali!
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. O dobra, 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 masz jakieś bronie czy coś?
No pewnie, ja to zawsze mam broni, ale sama sobie nie poradzę!
No to dawaj broń! O, dobra, dobra, widzowie, bierzemy takie bronie, takie, taką weźmiemy, taką, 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 taką.
Bierz wszystko, co chcesz!
Ale on stoi w miejscu, a to nie jest zwykły księżyc?
To nie jest zwykły księżyc, on tylko tak udaje!
On się rusza! Wow, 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 widzowie, zobaczcie!
On tak udaje!
Ej, on będzie chciał zaraz zjeść tą wieżę całą. O nie, trzeba go powstrzymać. A masz wielki potworze. Jemu nic nie robią te strzały.
Uh-oh.
O, ja cię kręcę, on się pewnie będzie teraz zbliża się! O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie! Wow, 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 on leci tutaj na nas!
Schowaj mnie, Niko! Schowaj mnie!
A jak się schować mam? Bierz broni też, ładuj do niego! O nie, o nie! O, ja cię kręcę, ja muszę strzelać do niego, widzowie, zobaczcie, tym kwasem. Ej, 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 on przychodzi do tej wieży! Wow, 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 zniszczył ci! O nie, on nam niszczy na górze. A masz w oko, a masz w oko. A i co, boli oko, co? Boli, boli. Sky, bierzesz te bronie? O, Sky też. Nie no, Sky z łuku. Naprawdę? Ale te strzały nawet nie dolatują. Ała!
One bolą, widzisz?
No wiem, dobra, dawajcie, strzelamy dalej w niego. O masz, ja masz, a masz.
Dobra, masz coś mocniejszego, masz rację.
Ej, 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 dobra, strzelaj w niego, bo ja nie wytrzymam, sam nie dam mu rady. A masz granatami. A te granaty nie wybuchają nawet. O masz wielkim działkiem, masz rakietnicą. O! Ej, on mnie tu ugryzł, ugryzł ci. Ugryzł kawałek twojego płotu.
Niko, gdzie jesteś?
Na dole, dobra, spokojnie. Ładuję moją broń, widzowie, mam taką wielką broń. A jakiś dzik. Odejdź ode mnie, dziku.
Wracaj na
Dobra, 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 wracam, widzowie, musimy wracać, ale mam jedną broń przygotowaną, która może zniszczyć ten księżyc straszny. Szybko wracam do ciebie, Sky! Biegnę, biegnę, biegnę. Już, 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 jestem, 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 jestem. Szybko. Patrz, Sky, jaką mam broń.
Normalnie ciebie!
Gdzie on jest? Dobra, ładuję broń. I teraz ładuję i on padnie i masz! Nie padł, ojoj, coś się stało.
Muszę ci pomóc, chyba biorę ją!
Bierz ją, ładujemy szybko i ładujemy w niego. I bam! Padł! Padł! Uhu, uhu, uhu. Tak jest, wygraliśmy, wygraliśmy.
Co będzie z moją wieżą?
No naprawisz sobie, nie?
Ja sama sobie nie poradzę, ja mam takie małe łapki, nie widzisz?
Dobra, to wiesz co, ja ci pomogę to naprawić. Poczekaj chwilę. A zobacz, Sky, pyk. Tutaj zrobimy tak.
Ty robisz tak brzydko dla mnie!
Ale co brzydko, wszystko jest ładnie, zobacz.
Nie, no przecież to wygląda strasznie, to nie były takie bloki!
No jak, a jak nie takie, jak takie? Wszystko fajnie.
Ziemią robić, przecież to będzie najobrzydliwsza wieża psiego patrolu.
No dobra, to zostawiam ci to i ty sobie zrobisz sama. Ja idę sobie
Ja sobie to zrobię lepiej.
Dobra, ale proszę bardzo, nie ma za co za pomoc.
Dzięki, że mnie uratowałeś, Niko!
O tak, uratowaliśmy Sky i jej wieżę i teraz lecimy na Smilandię, bo muszę dokończyć swój serial ulubiony, ja go oglądam teraz właśnie, ja mam taki serial. Dobra, to na razie. Poczekajcie, ona znowu bije w ten dzwonek? Nie, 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 nie. No, Sky, co ty robisz? Dlaczego bijesz znowu w dzwonek? No masakra, czekajcie, muszę wejść do niej, dowiedzieć się, co ona w ogóle robi, co ona wyprawia. No bo nie, no znowu w dzwonek bije, co ci się dzieje? Czy naprawdę muszę ci naprawić ten twój domek? Co ty robisz? Co? Co? Jestem tu już!
Jesteś!
No nie bij w ten dzwonek już, co?
Niko, oni wrócili!
Kto?
No ten zły księżyc!
Zły księżyc wrócił gdzie?
No na niebie jest!
Gdzie jest? No tutaj to jest zwykły księżyc. Gdzie jest ten księżyc niby?
Gdzie ty patrzysz, Niko?
No co, no tu, nie widzisz? Księżyc jest tam.
Ale to jest normalny księżyc, a tutaj jest zły! Patrz, jaki ma paszczę zęby!
Gdzie? Jest! Jakie ma oczy, jaką ma paszczę i on się zbliża!
To jest kolejny księżyc, ile jest tych strasznych księżyców?
O, nie wiem, nie mam pojęcia, ale on się zbliża, on chce zjeść to wszystko! Wow! No pomagam ci, pomagam, nie widzisz, biję do niego z rakietnic. Wow, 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 je, on je tutaj, on je! Dobra, szybko, granatami. Dobra, szybko, szybko tym plazmą do niego, plazmą w niego strzelajmy. O, tak, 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 a masz, a masz, a masz, a masz, a masz. Ej, on jaki on jest szybki! O, zobacz, on normalnie gryzie! On normalnie gryzie ci twoją chatę. Jo cię kręcę. Miotaczem ognia, a masz! Ej, on gryzie! Zobacz! A masz, a masz miotaczem ognia, co? No jak utknęłaś, masz tu. Wyłaź, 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 wyłaź. Szybko, ale zobacz, on ci zniszczy całą wieżę, musimy go pokonać. Sky, szybko bij do niego!
Przecież tego rozwali!
Dobra, dobra, wiesz co, musimy wyjść wyżej, chodź wyżej, chodź wyżej, chodź wyżej. Dobra, szybko, tak, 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 na sam dach. Dobra, gdzie on jest? Mam go tu, tu jest, Sky, szybko!
No jadę!
No dawaj, gdzie ty jesteś, chodź tu. Dobra, ładuj w niego, ładuj w niego. Ja nic nie trafiłem prawie. Granatami ty rzucasz! Skąd ty masz granaty? Skąd pies ma granaty?
Ej, one coś robią?
O nie, on gryzie dalej! On, oj, oj, uderzyła. O, co to był za granat? To był twój granat?
Tak.
Ja cię kręcę, widzowie, musimy pokonać tego wielkiego księżyca. Dobra, Sky. Szybko, ładuj w niego! Ałała, nie we mnie!
Przepraszam, Niko, ja...
A, ugryzł! Dobra, wiesz co? Masz rakietnicę?
Nie.
No to weź sobie.
Dobra, idę wziąć.
Szybko weź rakietnicę i dawaj, ładujemy w niego. Jak najszybciej, jak najdalej. Ładujemy w niego rakietnicami i go niszczymy w tym momencie. Ale gdzie on jest? A tutaj pobiegł, tutaj pobiegł. Dawaj, Sky, szybko.
Jesteś, Niko?
Na dole, na dole, na dole.
Dobra, dobra, ja już tam zeszłam.
Dawaj na piętro. Dobra, jesteś na piętrze, chodź, chodź, chodź.
Rozwalone wszystko.
Bierz rakietnicę i ładujemy do niego na 3, 2, 1. Masz? Ale na 3, 2, 1! Na 3, 2, 1 teraz! Teraz ładuj w niego! I padaj! Padaj, padaj! Padł! Padł!
Udało się.
Juhu! Pokonaliśmy księżyc!
Niko, ale zobacz, co się stało.
Twoja wieża wygląda jak ośmiornica trochę.
Jaka śmiernica!
No, trochę wygląda.
To nie jest w ogóle śmieszne, jak ja to wszystko odbuduję.
No, Sky, ja ci mogę to odbudować dirtem, no.
Nie, ja nie chcę dirtem.
No dobra, wiesz co, to ty sobie to, jak tam wiesz, zrób sobie tam tą twoją wieżę.
Widzowie, dajcie łapeczki w górę, to ja będę mogła sobie kupić jakieś klocki do odbudowania.
O, dajcie łapeczkę w górę dla Sky, bo ona chce odbudować wieżę. Widzowie, dajcie jej.
Ja chcę mieć ładną wieżę, a nie taką dirtową.
Tak.
Proszę was bardzo, łapeczkę.
Dajcie łapeczkę, zobaczcie, jak ona płacze, bo ona ma wieżę zniszczoną.
Taka smutna jestem.
Dajcie łapeczkę w górę. Tak, ej, widzowie, daj łapeczki w górę! Uhu! No, dobra, to leć sobie do wieży, odbuduj sobie tą wieżę, a ja idę sobie oglądać serial. Uhuhu. O, nareszcie mogę sobie odpocząć i obejrzeć. A jakiś dzik mnie goni. Odejdź, dziku, odejdź, odejdź, odejdź. No, jakiś dzik mnie gonił i możemy sobie odbudować. Znowu. Czy ona znowu bije w dzwon? Nie, nie wierzę. Czy ona naprawdę bije znowu w dzwon? Nie, nie mogę. Ja już nie wytrzymuję z tym normalnie, z tym Sky. Normalnie znowu bije w wieżę. Co się dzieje? Niby trzeci potwór przyszedł, tak? Jaki trzeci potwór? Co ty, Sky, robisz w ogóle? Sky, co się dzieje? Co się dzieje? No już jestem! Co?
Wrócili!
To!
Wróciły, nie mogę odbudować Wieży nawet!
Wrócił ktoś? Ja nie wiem, o co chodzi. O co chodzi? Powiedz mi, bo ja nie wiem, o co ci chodzi.
Niko, ja tutaj przyszłam odbudować, nie? Sobie wieżę naprawić.
No, buduję sobie, no.
I nawet nie dali mi tego naprawić, bo ten potwór to przyszedł i on mnie straszy.
Jaki potwór? Co to jest? Jaki straszny! O nie, o nie, o nie. A ja mi się już amunicja skończyła. O nie, masz jakieś bronie? Masz broń. Dobra, szybko, szybko. Szybko, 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 szybko. Musimy je wziąć. Dobra, wywalam te bronie moje. Weź na niego, walcz na razie. Walcz z nim, walcz z nim. Dobra, biorę tą, biorę tą, biorę tą.
Idę, idę, dobra, chodź tutaj, się ciebie nie boję.
Biorę wszystkie bronie, które mogę unieść i jadę dalej, ja ci pomogę, poczekaj, Sky. Dobra.
Dostaniesz
Wow, on tutaj jest! Zniszczę ci wieżę dalej!
On wszystko podpala, wszystko płonie!
A, spadłem! O nie, widzowie, spadłem na dół, a on tam niszczy wieżę Sky.
Niko, gdzie jesteś?
Już wracam do ciebie, Sky, powoli poczekaj. Szybko, szybko jadę w górę, widzowie! O nie, on niszczy jej wieżę, zobaczcie, cała wieża jest niszczona normalnie. Muszę jej pomóc, muszę pomóc Sky. Gdzie ty jesteś, Sky?
Na górze jestem!
Dobra, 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 walę do niego. Szybko teraz!
On jest ogromnym potworem!
Widzę, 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 widzę! Dawaj do niego!
Uważaj tylko, żeby nie spaść!
Aaaa, jaki on jest wielki i straszny! Wow, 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 wpadłem w dziurę, spadłem znowu na dół, nie wierzę w to.
O, Niko, musisz uważać!
Dobra, dobra, a ja już troszeczkę głodny się robię, widzowie, ale muszę pomóc Sky, muszę jej normalnie pomóc, widzowie. Wchodzimy po schodach, szybko, Sky, normalnie, uważaj, uważaj, Sky! Dobra, gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest? Dobra, ładuję tą najlepszą broń. Ładuję go, jednego hita mu sprzedam i on pada. Uwaga! I BOOM! Tak! Tak jest! Jestem najlepszy!
Niko, ja mam nadzieję, że oni już nigdy nie wrócą.
No też mam taką nadzieję, bo ja już bym chciał sobie pójść oglądać mój serial, a nie walczyć z jakimiś potworami.
A ja bym chciała odbudować moją wieżę, ona jest coraz bardziej rozwalona.
O nie, zobaczmy wieżę Sky, no bo ona, o nie, o nie, ona jest cała.
Widzisz, ona jest w tragicznym stanie.
Cała jest rozwalona. Ej, Sky, ja mam propozycję dla ciebie. Ja ją odbuduję z normalnych bloków, normalnie, a ty sobie pójdź do mnie do domu posiedź na chwilę, co?
Tak. Naprawdę zrobisz to dla mnie?
Tak, tak, zrobię to razem z widzami, widzowie odbudujemy i idź sobie.
Niko, jesteś najlepszy, ja sobie idę odpocząć.
Tak, idź, a my widzowie odbudowujemy wieżę. Dobra, Sky, twoja wieża jest gotowa i możesz się obkręcić i zobaczyć.
Nie wierzę, że tak szybko ci się udało ją naprawić. Naprawdę mogę już się obrócić?
Tak, możesz, możesz, dawaj.
Okej.
Jak?
Co to jest?
No co, no twoja nowa wieża! Tylko że ze stone'a.
A przecież to jest brzydkie.
Nie no, z kamienia, bardzo dobre, wytrzymałe.
Ale brzydkie, a moja wieża była kolorowa.
Nie, tam gadasz głupoty. Zobaczcie, jaka fajna wieża. Widzowie, jeżeli wam też się podoba taka wieża, że jak zrobiłem Sky, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję.
Tak nie wygląda wieża psiego patrolu!
<laughs> Dobra, uważaj, uważaj, dobra widzowie, ja się żegnam na razie, pa!